O tym się mówi, o tym się teraz mówi, o tym się mówi, mówi cały czas.
Artur Wolski, witam Państwa. Dzisiaj moim telefonicznym gościem jest jeden z liderów Konfederacji Polski Niepodległej, Adam Słomka. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzisiaj bowiem 42. rocznica utworzenia tej partii, właśnie w symboliczną datę 1 września przy grobie nieznanego żołnierza Nina Milewska ogłosiła proklamowanie KPN-u. Inni przywódcy, w tym Leszek Moczulski, byli wtedy w areszcie. Czym dla pana był KPN? Spędził pan w tej partii wiele lat.
Jest nadal, bo KPN działa nadal. Jest to jedyna organizacja, która powstała przed Solidarnością i działa nadal. I myślę zresztą, że będzie za chwilę bardzo potrzebna, bo pojawi się znowu problem niepodległości. Natomiast wracając do lat 70., KPN był po prostu pierwszą organizacją w czasach komunizmu, który postawił publicznie kwestię walki o niepodległość. I to zrobił jawnie. Znalazło się 38 odważnych ludzi w 79 roku, którzy powiedzieli, że trzeba wywalczyć dla Polski niepodległość i założyli organizację, która do tego dążyła. Przedstawili też program, bo właściwie najważniejszą rzeczą, którą zrobił KPN, no to pokazał narodowi program dojścia do niepodległości z porzuceniem walki zbrojnej, bo wcześniej przez kilkaset lat głównym narzędziem walki o niepodległość była walka zbrojna, czy to Armii Polskiej, czy wojsk powstańczych. A myśmy po raz pierwszy opisali w Rewolucji bez rewolucji koncepcję, jak pokojowo, wykorzystując doświadczenia z Ameryki, z Indii, można zorganizować społeczeństwo i wywalczyć niepodległość, mimo tego, że Rosjanie tu stacjonowali, mieli tutaj kilkaset tysięcy żołnierzy okupacji.
I KPN wtedy był partią w myśl prawa PRL-owskiego legalną.
To znaczy KPN był oczywiście tajnym sprzysiężeniem, później był jawną opozycją, natomiast przyjął formułę pierwotnie partii politycznej, dzisiaj stowarzyszenia, dlatego że w systemie prawnym PRL była luka. Wszystkie organizacje musiały się rejestrować i mieć zgodę władz na działalność. Natomiast komuniści, tworząc PPR, zlikwidowali ustawę o partiach politycznych przedwojenną z II Rzeczypospolitej i w ten sposób okazało się, że można bez zgody władz tworzyć partię i myśmy z tego skorzystali. To wtedy było bardzo ważne. Dzisiaj to ludzie z obrzydzeniem patrzą na partyjniactwo i na partie polityczne. Natomiast w czasach totalitarnych, że ktoś działa w opozycyjnej partii politycznej, to to samo w sobie było niezwykle odważne i szokujące dla przeciętnego obywatela.
Nikt wtedy nie wierzył, większość, przynajmniej zdecydowana większość opozycjonistów, że Związek Radziecki upadnie. Wy w waszych publikacjach jednak pojawiała się taka teza, że w pewnym momencie ten komunizm się skończy, także w Polsce.
Tak, myśmy przedstawili nie tylko taki moralny imperatyw, że mamy obowiązek prowadzić walkę o niepodległość, tak jak poprzednie pokolenia, często w znacznie bardziej niesprzyjających okolicznościach. I dlatego akurat został KPN ujawniony w 1979 roku, mimo że powstał wcześniej, ponieważ uznaliśmy, że koniunktura międzynarodowa bardzo zaczyna sprzyjać sprawie polskiej, tak jak Piłsudskiemu zaczęła sprzyjać i Polakom w okresie I wojny światowej, kiedy się zaborcy pokłócili. Tak tutaj w roku 79 nastąpiło kilka zjawisk, które nam bardzo pomogły do zbliżenia się do otwartej, jawnej walki o niepodległość, do sukcesu. Mianowicie po pierwsze podpisanie przez blok komunistyczny w wyniku kryzysu ekonomicznego w Związku Radzieckim układu w Helsinkach o przestrzeganiu praw podstawowych obywatelskich, czyli KBWE, Konferencja Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie. I drugim elementem był oczywiście wybór papieża Polaka. I te czynniki niezwykle nam ułatwiały jawną działalność, mimo oczywiście, że liczyliśmy się z represjami, rzeczywiście szereg osób zamordowano z działaczy KPN-u. Natomiast generalnie ta jawna działalność jednak okazała się możliwa, bardzo trudna, no bo większość ludzi trafiła do więzień, ale z czasem stała się masowa i mniej więcej w roku 1981, czyli już po 2 latach działania, ponad 100 tysięcy ludzi zapisało się do KPN-u, co pokazuje, że moment był wybrany bardzo trafnie. No i za mniej więcej 10 lat, 11 udało się tą niepodległość wywalczyć. Także można powiedzieć, że to zostało bardzo dobrze przewidziane i ta praca potem Rewolucja bez rewolucji, najważniejsza książka opozycji demokratycznej, była prorocza i została wykonana przez KPN w całości, mimo zdrady w Magdalence elit solidarnościowych.
Leszek Moczulski, który współtworzył KPN, później znalazł się na liście, na tak zwanej liście Macierewicza, miał procesy lustracyjne, twierdził, że nigdy nie współpracował z SB. Pan kiedyś napisał, że to niemożliwe, aby osoba, która spędziła tyle lat w PRL-owskich więzieniach, była agentem, jak pan dzisiaj uważa.
No widziałem teczkę Moczulskiego, każdy może sobie ją w IPN-ie obejrzeć, jest jawna, wynika z niej jednoznacznie, że nie był agentem, zresztą wygrał sprawę prawomocnie przed Trybunałem w Strasburgu. Ponieważ Antoni Macierewicz sobie zrobił swój gabinet ministra MSW funkcjonariuszy SB, na czele postawił pułkownika SB Anklewicza, prawą rękę Kiszczaka, no to ci mu różne psikusy robili. Jednym z takich banalnych prowokacji jest właśnie teczka rzekomo Moczulskiego. W teczce tej nie ma ani zobowiązania do współpracy, nie ma w ogóle ani jednego donosu, więc to jest w ogóle kuriozum. Tam jest za to kilkaset tekstów zdjętych przez cenzurę Moczulskiemu z druku. Także w ogóle jest dziwne, że w wyniku takiego manipulacyjnego filmu naiwnego, potem Nocna Zmiana, Przez całe lata, dopóki niedawno Moczulski nie wygrał procesu, robiono w ogóle taką propagandę, że agentem jest facet, który siedział 6 lat w więzieniu. No, agentów się nie trzymało 6 lat w więzieniu, agentów się trzymało parę dni, żeby ich uwiarygodnić, a mieli grasować na wolności. Także to elementarna logika wskazywała, nie ma zresztą żadnych donosów czy w mojej teczce, czy innych kolegów, żeby Moczulski na kogoś donosił. To po prostu kompletna bzdura, w odróżnieniu oczywiście od sprawy Wałęsy, bo kluczem do zrozumienia tej zmowy elit w Magdalence jest oczywiście kwestia Lecha Wałęsy.
A to już inna kwestia. Czy jakieś elementy programu KPN-u zostały zrealizowane w trzeciej RP?
W trzeciej RP jest bardzo trudno coś realizować, bo to nie jest zwycięstwo naszego obozu. To można sobie tak wyobrazić, jakby w 1918 roku nie wygrał Piłsudski, tylko Dmowski, to by było. Mielibyśmy Królestwo Polskie, a nie Polską Republikę. Mieliśmy zupełnie inną drugą Rzeczpospolitą. Tu się tak stało, że nie wygrał obóz niepodległościowy, mimo że był bardzo bliski sukcesu. Wygrała opcja ugody z komunistami. To, co powtórzono ten sam błąd z 80 roku, tylko jeszcze gorzej w Magdalence i zagwarantowano komunistom utrzymanie władzy i bezkarność. I to trwa do dzisiaj w ogóle, cały ten układ. To jest w ogóle szokujące. W związku z tym oczywiście niektóre elementy jest trudno zrealizować, szczególnie dekomunizację czy lustrację, to cały czas jest niewykonane. Natomiast jest wiele rzeczy, które się udało. No, przede wszystkim udało się zbudować koncepcję Międzymorzą, czyli elity polityczne właściwie są zgodne co do tego, że my między Rosją a Niemcami musimy budować własny blok i budować własną siłę ekonomiczną, ludnościową, rynek zbytu i tak dalej. Więc to się buduje. To jest ważne. Na pewno udało się zbudować wolne media. To, co myśmy zbudowali pierwsi wydawnictwo polskie w podziemiu, bo inni robili samizdat i na maszynie do pisania przepisywali teksty. Myśmy pierwsi zrobili niezależne duże gazety i wydawnictwo opozycyjne. I to się dzisiaj przekształciło w wolne media i to jest wielki sukces, to jest bardzo wielka wartość. W wielu krajach dzisiaj jest problem z wolnością słowa, z wolnymi mediami, także wasze radio jest tego przykładem fajnym, że są możliwe wolne media i to jest właściwie w tej chwili wielkie wyzwanie, trzeba to dokończyć, brakuje tu telewizji takich dużych, niezależnych i tak dalej. Także to idzie dobrą stronę. Na pewno mamy dużą wolność słowa w Polsce, to jest duży sukces.
Bardzo dziękuję. Tak, bo oczywiście moglibyśmy bardzo długo, panie przewodniczący, rozmawiać na temat KPN-u i nie tylko KPN-u, ale niestety czas nas goni i bardzo dziękuję za rozmowę. Adam Słomka był naszym telefonicznym gościem. Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.